Co mówiłeś?
No, że wczoraj, człowieku, widzieliśmy Obamę. Obama nam pomachał. Napisał najpierw do kumpla SMS-a, no nie? <laughs> Że za chwilę będzie jechał, no i żebyśmy na niego poczekali, co nie? No to my staliśmy tam przy drodze, no i on jedzie, uchylił tak delikatnie okienko, czyku tyle i tak nam pomachał. O tak, tak, właśnie tak.
Ale który Obama?
No Barack Obama, mój przyjaciel zza oceanu, czarny z Białego Domu. Taki paradoks, nie?
Aha.
No. Ale czyku, no mówię ci, a jeszcze potem nie mieliśmy jak wrócić, no nie? Bo autobusy wszystkie były pełne, nie mieliśmy jak wsiąść. No to wiesz, dzwonimy do niego i on już chciał F-16 po nas przysyłać, co nie? Ale no jednak stwierdził, że najpierw zarezerwuje nam miejsce w autobusie. <laughs>
Kurwa, stary, co ty brałeś?
No nic nie brałem, serio ci mówię. No i mieliśmy takie zajebiste miejsce przy oknie, człowieku, jeszcze nam wiało, klimat, no zajebiście było, człowieku, wczoraj, serio ci mówię. No.
Spoko.
I zadzwoniliśmy, jak w tym autobusie już byliśmy, to zadzwoniliśmy do niego, nie dobra, wiesz, F-16 odwoła i daliśmy radę. No.
Miałeś już badania?
A potem się już obudziłeś?
Nie, no potem to jeszcze przejechaliśmy do Tomaszowa, no nie? A jak już przejechaliśmy w tym autobusie, to człowieku wesoły autobus był. Był taki dziadek, człowieku, no nie wiem, no ze 60 lat. I człowieku cały czas sypał kawałami.
Kurwa, zaczynam się ciebie bać. <laughs>
Dobra, jedziemy.
To dawaj jakiś jeden kawał, co ten dziadek opowiadał.
No to słyszałeś ten kawał, a dobra, bo nie, to słuchaj od razu. Przychodzi babka jakaś do sklepu drobiarskiego, nie? I mówi, ja poproszę tą kurę, taką kurę, której jeszcze kogut nie deptał. No nie? Ona mówi, no ale przepraszam panią, my takiej kury nie mamy. Jak to nie macie takiej kury? Z szefem poproszę. No przychodzi szef i mówi do niego, panie, ja chcę taką kurę, której kogut jeszcze nie deptał. No to on idzie, szuka, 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 nie? Znalazł jakąś tam taką wyschniętą kurę starą, nie? Leżała w jakimś skrzynce, no to wziął jej, wrzucił na wagę i pokazuje jej. Daje, ona mówi, no panie, ja takiej nie chcę. No widzi pani, kogut też nie chciał. To jest szczerze powiedziawszy, zapomniałem o lusterkach.